Witam Was serdecznie. W moim filmie pokażę Wam moje wydobyte materiały, które uzyskałem po demontażu niektórych urządzeń elektronicznych. Już za chwilę Wam pokażę, jak one będą wyglądać. Udało mi się pozyskać takie rzeczy. To jest prawdopodobnie mosiądz. Nie jestem do końca pewien, możecie pisać w komentarzach. Tutaj mam trochę stalówki, jeśli dobrze mi się wydaje, i, i jakiś złom. Przyjrzyjcie się dokładnie. A tutaj trochę miedzi. Tak się prezentuje moja miedź. Tu jest taka typowa miedź i tu jest taka miedź koloru szarego, ale nie jestem do końca pewny, czy to jest miedź. Możecie mi napisać w komentarzu, czy rzeczywiście jest to miedź o kolorze szarym, czy w ogóle taka istnieje. A tutaj spód od żelazka. Około siedemset gram wagi ważyłem niedawno. I to jest po żelazku oczywiście. No a w tym pudełku mieszczą się pozostałości po głośniku, który rozbierałem. I tu mamy po żelazku jeszcze takie coś. Także tak prezentuje się moja cała kolekcja odzyskanych materiałów, do których zaliczę miedź, oczywiście stal i złom. Myślę, że to wygląda naprawdę fajnie. Uważam, że znajdą się osoby, które rozpoznają metale kolorowe dokładnie i mi je podadzą w komentarzu. Ja dziękuję Wam serdecznie i pozdrawiam Was serdecznie. Mimo tej niezbyt fajnej pogody, mimo tego śniegu, postanowiłem nagrać film i myślę, że jest to fajna forma spędzania czasu, mimo tego, że nie można za bardzo wychodzić, bo też nie ma gdzie wychodzić. A ta pogoda jak na razie nie chce się poprawiać, także myślę, że jednak przyjdą te lepsze czasy i ta pogoda się poprawi. Dzięki Wam bardzo. Do zobaczenia w następnych odsłonach. Cześć.